Siema. Dzisiaj sobie ocenimy nową piosenkę Ekipy. Już od razu wiem, że ocena będzie totalnie, bardzo, totalnie aż tak niska, więc dam od razu dislike. Okej. Zaczyna się już to szpanerstwo.
Zaczynaliśmy od zera, dziś robimy melanż w chacie Justina Biebera.
Wy do Biebera to wy w ogóle nie macie podjazdu. Bieber to już, to jest legenda, to jest ikona. A wy jesteście jakieś kilka galaktyk za nim.
Kto by pomyślał, życie tak szybko się zmienia.
Sezon trzeci się zamyka, za to czwarty się otwiera.
Otwiera to się chyba twoja, twój tyłek.
Cała ekipa leci za ocean. To dzieje się tu i teraz.
Nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę.
Będziesz w dupie i pojedziesz sam.
Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń.
Parasol marzeń nie będzie ci potrzebny, bo ty ich nie masz.
Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Ocean to spore jacuzzi, cała planeta dla mnie all inclusive. Mam swoich ludzi, domy dobieram sobie do stylowy. Świat był zamknięty na kluczy, trochę zepsuło to nam sezon drugi.
Zresztą komu to nie zepsuło... Zresztą komu by pandemia nie zepsuła życia, ten jest, bez, jest totalnym bezsensem.
Jesteśmy głodni podróży, słońce wychodzi po burzy, pora się ruszyć.
A burza będzie trwała wiecznie.
Życie to lekcja, swoją dobrze pamiętam. Codziennie chcę być lepsza, by wady
A lepsze to nie będziesz, bo Wardęga i tak cię zaraz złapie.
przezwyciężać. Na czyimś filmie widzę moją ksywkę, ale to kolejny clickbait. Wszędzie
Wszystko z tobą to jest clickbait oraz scam.
opinie, pora odpocząć na wyspie, jest zajebiście.
E, nie przeklinajmy tutaj. E, podobno jesteście family friendly. Da, da, a, a tu się okazało, że...
Patec wodzi rej, ze mną melanż to nie bankiet. Miałem tu
A jakaś stypa.
zajrzeć jedynie na chwilę, no a wyszedłem stąd dopiero rankiem. Tro, trochę melepeta, trochę
Rankiem? Chyba się cofnąłeś w czasie.
rzezimieszek. Czasem trzeba sobie zrobić reset. Globus jest dziurawy od pinesek. Sorry, będę kończył, no bo muszę lecieć.
Lecieć na swój pogrzeb. A ten w ogóle wyskakuje w koszulce najśmieszniejszego klubu piłkarskiego na świecie, czyli Manchesteru United. Oczywiście to nie jest tak, że mimo, że jestem kibicem Liverpoolu, lubię Manchester United. Tak, tak. Ale Nie zmienia to faktu, że to jest... Ten klub jest taki zabawny.
Grano. Robimy syf, tak jak Cristiano. Wracam do
A tak, tak, a tak na marginesie to Cristiano Ronaldo strzelił osiemset sześć goli i pobił rekord największej liczby bramek strzelonej łącznie w klubie i reprezentacji. No więc szacun.
gry. Kiedy czuję lato, wybiegam na basen tak jak na Old Trafford.
Ym, chyba raczej uciekasz z Anfield,
Dziś nie martwię się pracą, gdy się bawię z moją bandą. Gdy się
której nie masz.
bawię, to na bogato, wypijmy za to. Nowy sezon, czas
No, jak się bawisz, to na bogato, a czy k- nasz kraj jest taki bogaty? Nie wydaje mi się.
zacząć. Nowy sezon, czas zacząć.
Chyba skończyć.
Raz, dwa, trzy. Nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę. Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Tutaj już były wszystkie komentarze, więc nie będę tego komentować. To wszystko jest ustawione. To nie istnieje. Nie myślicie, że one są w jakimś dziwnym domu, czy w jakiejś innej all, exclu- all inclusive na zagranicą. Nie, oni so to, to sobie ustawili jak całą swoje, swoją drogę do sukcesu.
Jesteśmy wszyscy razem.
Średnio pływam, za to na plaży chcę często
Nawet ja pływam lepiej od ciebie.
bywać. Daj mi drinka, to żaden problem chyba. Kłopoty zmiotę pod dywan, nie.
A, a jak dużo ma jeden dywan? A czy ty masz dywany w domu?
Życie to tylko chwila, zobacz, jak szybko mija. Moje marzenia to ósma bila. Pokażę ci, jak się ją wbija.
Mówią mi Michael, Michael! Niedawno skończyłem walkę, wróciłem z płacem.
Ciebie to akurat szanuję. Masz karłowatość przysadkową. Mierzysz jakieś metr dwadzieścia. Kurujesz na to samo stworzenie co Messi. A mimo to osiągnąłeś taki sukces. I to bez żadnych sterydów. Tak więc Leo,
Czas na wakacje, to to jedyne, czego pragnę. Poreszkę mam, mogę ci przysiąc. Chcę jedną kobietę, nie tysiąc. Pewnie już czeka gdzieś na mnie z walizką.
Na co?
E, I tu jest jeden haczyk. Jaka kobieta na świecie chciałaby gościa, który jest karłowaty? No wiem, że powiedziałem już, że osiągnął wielki sukces, ale to nadal człowiek karłowaty, więc troszeczkę niepłodny chyba.
Na pierwszy wyjazd z ekipą. Nadal jesteśmy razem, pomimo tylu zmian. Lecimy na Hawaje, poleżeć
A czy Hawaje to czasem nie mają zatonąć za dziesięć minut?
w cieniu palm. Nie patrzę na zegarek, dzisiaj mnie na to stać. Barman leje do szklanek płyn, który spowalnia czas.
Chyba go przyspiesza o jakieś dwa tysiące sto trzydzieści siedem razy.
Który spowalnia czas.
Nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę. Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
I sobie tu odwalają jakieś dziksze densy.
Jesteśmy wszyscy razem. Jesteśmy wszyscy razem.
Stoję w promieniach słońca, mógłbym
A kiedy u was było słońce? Bo u mnie to świeci, a u was to chyba nie, skoro jesteście takim syfem.
tu stać bez końca, jak piłkarz po zawodach, bo w końcu nie stoję w korkach.
Okej. Kolejne piłkarskie nawiązanie. No to jakiś kolejny mały plusik.
Jak pora nocna, to podaj wiosła, bo popłyniemy. Co będzie rano, czy było warto, weź o tym nie myśl.
Słońce, hotel i plaża, drogę ci mogę wskazać.
Drogę do nikąd, co najwyżej.
Oddech chcę tylko złapać domu, został mój strój wędkarza. Proszę bez komentarza, dziś nie zarzucam nigdzie wędki. Podziwiam te nieba
Nie zarzucasz nigdzie wędki, bo nie ma gdzie. Nie ma żadnego jeziora, do którego możesz wrzucić swoje, swoją depresję.
błękit i słucham takie piosenki jak ta.
Znowu zabieram swój paszport, bo w życiu ciągle mi mało. Na ubraniu logo z ważką, w garażu stoi Camaro.
Z jaką ważką? Chyba co najwyżej meduzą.
Najlepszy rok mego życia, więc
Najlepszy rok mojego życia to był dwa tysiące osiemnasty, a twój to chyba dwa tysiące dwudziesty.
jedyne o co proszę, niech Łukasz dokończy zwrotkę.
Do zobaczenia w kosmosie!
A podobno Polska nie może w kosmos.
No to już nie mam zdań. <laughs> Nie.
Nieważne gdzie będę, nieważne gdzie będę, nieważne gdzie,
I tutaj kolejne głupie autotuny.
nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę.
I tutaj będzie już końcówka piosenki.
Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Ja ogólnie sobie tak leżę w jakichś najgorszych na świecie pozach. Tak więc tej piosence daję następującą ocenę. zero przecinek sześćset sześćdziesiąt sześć, zero przecinek sześć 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 dwa jeden trzy siedem sześćdziesiąt dziewięć na dziesięć. Okej, dziękuję bardzo. To by było chyba na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.